Czas na porównanie obu zawodników. Kategoria półśrednia, 2 lata starszy jest Brian Hooi. On jest też trzeci w rankingu tej dywizji. Ma zdecydowanie przewagę warunków fizycznych ponad prawie 20 cm zasięgu. To jest przepaść.
Dwóch finisherów i niech to się zacznie. Żivko Stojmenow 13 walk wygranych, 13 przed czasem. Hooi 18-12 przed czasem.
Sędzią pojedynku w klatce Łukasz Bosacki. Jeszcze gotowy Brian Hooi w odwrotnej pozycji. Żivko Stojmenow zapytał, czy będzie przybicie rękawic. Nie będzie, nie chciał tego Brian Hooi.
To może być najbardziej szalone starcie tej gali. Tutaj w pierwszej rundzie może dziać się wszystko.
I dwa zupełnie inne style, jeśli chodzi o walkę w stójce. Żivko Stojmenow krokiem bokserskim się porusza, raczej zdobywa powoli tą przestrzeń, natomiast Hooi lotny na nogach. Tylko pytanie, czy będzie korzystał z pracy nóg, czy pójdzie w bitkę?
O, już, już. Już to prawe kopnięcie. To jest coś, co wszyscy rywale Hooija wiedzą, że może dać zwycięstwo.
Ale widzimy już troszeczkę inne nastawienie na walkę Briana Hooija. Na wstecznym biegu, czeka na rywala, próbuje go wciągnąć na kontrę, nie wchodzi w bezpośrednie wymiany, a szuka tych wymian na presji Żivko Stojmenow.
Ale musi uważać Hooi, bo też trafił Stojmenow, on również ma kowadło w ręce, teraz on inicjuje clinch.
Pamiętajmy, wszystkie wygrane Stojmenowa jak na razie przed czasem, albo knockout, albo poddanie. Też większość starć Hooija zakończona w ten sam sposób.
Wysoka, wysoka ta wyprostowana pozycja Briana Hooija poluje na to, obniżając właśnie swoją sylwetkę i szukając mocnych ciosów Żivko Stojmenow. Tak jak teraz!
Trafia, trafia Stojmenow, składa pięknie tę kombinację, ratuje się clinchem Hooi.
No ma taki pomysł na ten pojedynek Stojmenow, żeby błyskawicznie skracać dystans i ruszać z wieloma ciosami sierpowymi w tym półdystansie.
Wiele ciosów już trafił Stojmenow, a to dopiero ledwo poszła minuta tego pojedynku, ustawił, odwrócił teraz Hooi.
Dobre kolano. Ale już zaczyna też dobrze pracować tym swoim zasięgiem. On umie sięgnąć naprawdę z daleka rękoma. Mowa tu o Brianie Hooiju.
Powinien Hooi pracować właśnie za dystansu, takie in-out, wejście, wyjście.
Ależ teraz dobry łokieć pomiędzy rękawice bity przez Hooija.
Piękne to było, ale jak odpowiada Stojmenow całą serią ciosów.
Bułgarski żniwiarz. No i wiemy już skąd ten przydomek, bo jakby kosą zamiatał w lewo i w prawo.
Dobre, dobre kolano.
I poprawił jeszcze barkiem, dobra praca w klinczu. Teraz widzimy elementy boksu tajskiego w wykonaniu Hooija.
Aż teraz tym podbródkiem zapolował, obniżając pozycję Żivko Stojmenow.
Wisi w powietrzu knockdown, wisi w powietrzu jakaś akcja, która może zakończyć to starcie.
Teraz Stojmenow tak jakby chciał wciągnąć Hooija, wyprzedzić go po to, żeby go skontrolować, potem ponowić całą serią ciosów, ale to trafia teraz Hooi. Siadło, siadło.
Latające kolano.
Teraz próba.
Poprawia.
O!
Przestrzelił tym ciosem podbródkowym, w odpowiedzi akcja Żiwko Stojmenowa jest zwarcie. Za moment pewnie rozerwą ten klincz i wrócimy do tych szachów, ale z mocnymi akcentami w stójce, tak jak teraz.
Miała to być bitka, co się zowie, jak najbardziej panowie od pierwszych sekund nam pokazują, że słusznie tak przewidywaliśmy.
Wąsko ręce Stojmenow za chwilę pewnie wystrzeli znowu jakąś z kombinacją bokserską.
Szuka.
Jest wysokie kopnięcie, ale zobaczcie, on cały czas to robi bezpośrednio, a przydałby się jakiś lekki przyruch po to, żeby Brian Hooi pochylił się w tę stronę, tak jak to zrobił w walce ze Szczepaniakiem.
Może za chwilę będzie tylko przyruch biodrem po tych kopnięciach i przejdzie na akcję bokserską.
Tak, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że wnioski chyba jakieś zostały wyciągnięte.
O, to było dobre!
Wysoko, wysoko podniesiona ta lewa ręka Briana Hoya. Cały czas w tym pojedynku blisko szczęki, ale te naprawdę ciosy na korpus były potężne, rzucone przez Briana Hoya.
I nawet jak ten cios teraz nie usadzi, na pewno będzie dawał o sobie znać w kolejnych odsłonach. Im ten pojedynek będzie trwał dłużej. Teraz przechodzi do klinczu Stojmenow, obniżenie poziomu chwycona, jedna noga.
Był w tym tygodniu, w tym Fight Weeku dużo bardziej skupiony Brian Hooi, tak jakby chciał nie popełnić tego błędu z poprzedniej walki.
O, siadło! Siadło kolano, siadają podbródki.
Musi zrywać taki klincz, nie może sobie pozwalać na tyle trafionych ciosów Stojmenow. Powtórzone wysokie kopnięcie prawą nogą. Pięknie, teraz w okolice splotu słonecznego trafia bezpośrednio lewą ręką Brian Hooi.
To jest znakomity pomysł na Stojmenowa, właśnie te ciosy na dół.
Trafił teraz Brian Hooi!
Trafił, trafił, jest podłączony Żiwko Stojmenow, zbliża się koniec tego pojedynku, jest koniec, Brian Hooi wraca na zwycięskie tory, głodny Brian Hooi w wersji 2.0, metodyczny, analityczny, ale jakże piekielnie skuteczny.
I zobaczcie, jaki spokój i znów zaznacza palcem, to jest moja klatka, wróciłem, to jest moje miejsce.
Był pomysł na ten pojedynek, te ciosy na dół zrobiły robotę, przede wszystkim zabrały oddech, zabrały mobilność Stojmenowowi, a potem przygotował, jak trafił Hooi, to wszyscy państwo widzieliście. Był koniec.
No i płynie, płynie z tej twarzy to zdanie kiedyś rzucone przez Russella Crowe'a w Gladiatorze Are You Not Entertained, bo naprawdę właśnie tak zaserwował się w tym pojedynku Brian Hooi. Czekał, aby wstrzelić się pomiędzy gardę, prawą ręką sobie to wszystko ustawił. Ta pięść zawędrowała na twarz Żiwko Stojmenowa.
Ladies and gentlemen, your winner by TKO, Brian HooiBooi Hooi.